Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak ułożyć kostkę 2x2. Kupiłem ją od firmy Rubik's. Można ją też kupić na rubix.com. Jest to kostka 2x2. Pomogę Wam ją ułożyć. I tak. To jest najmniejsza kostka, którą można pomieszać i złożyć. Dobrze. Jeśli umiemy układać kostkę 3x3, wyjdzie nam to akurat, bo ta kostka jest. Ja układam ją tak jak kostkę 3x3. Dobra, to nie przedłużam, zacznijmy od pomieszania. Ok, gdy już pomieszaliśmy kostkę, zaczniemy od ułożenia białej ścianki. Tak, to ja zacznę od tego klocka. Jeśli tu mam klocek biały, to szukam kolejnych białych. I tak daję ten klocek na dół i szukam teraz biało-czerwonego na przykład. No to jest czerwony, a tu biały. Więc tu musi też być czerwony i tu biały. Tu będzie zielony w takim razie. Dobrze. O, znalazłem. Zielony, czerwony. Dajmy go nad to miejsce, ja już go mam. Już mamy go nad tym miejscem. Obracamy kostkę tak, aby był on po lewej stronie. I robimy algorytm taki. Góra, prawo, dół, lewo. Robimy ten algorytm tak długo, aż nam ten klocek biały wejdzie. Góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. I mamy go. Teraz szukamy kolejnego białego. Biało-zielony. Kolejny biało-zielony. O, jest on tu. Więc dajemy go nad to miejsce. Czyli jak on ma być tu, a jest tu, to tak przekręcamy. Jest on po lewej stronie i robimy. Góra, prawo, dół, lewo. Gdybyście mieli taki przypadek, o, Zobacz, że on już jest tu wsadzony w to miejsce, ale jest inaczej obrócony, tak jak mój, to też po lewej stronie wyjmujemy go, góra, prawo, dół, lewo i wsadzamy. Góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. Teraz, gdy już ułożyliśmy białą ściankę, mamy tutaj wszystko się nam zgadza. U góry mamy żółty klocek. W moim przypadku jest to żółto-zielony, niebieski. Więc szukamy ścianki pomarańczowej i niebieskiej. Jest, tu jest pomarańczowa, tu niebieska, więc dajemy go w to miejsce, aby nam pasował. Już go mamy, to tu nam pasuje. Ale za to tu nam nie pasuje, bo tu jest ścianka zielona i pomarańczowa, a tu jest klocek niebieski, <laughs> przepraszam, żółto, niebieski, czerwony. Więc pod prawym kciukiem mamy ten klocek, który jest tu już wsadzony i robimy tak. Lewo, góra, prawo, góra, lewo, dół, prawo, dół. Teraz patrzymy, czy nam się zgadza. Klocek pozostał. I tak. Tu mamy zieloną, tu pomarańczową, ale znowu jest zły klocek, bo tu jest czerwony, a tu zielony. Zielony akurat się zgadza, ale czerwony się nie zgadza. Więc znowu pod prawym kciukiem trzymamy go i lewo, góra, prawo, góra, lewo, dół, prawo, dół. I patrzymy. Tu nam wszedł. Tu nam się zgadza. Ale za to tu nam się nie zgadza. Więc jak tu mamy dwa, trzymamy teraz ten nowo wsadzony i znowu. Robimy tak długo, aż nam wszystkie będą pasować. Mogą być inaczej włożone, ale muszą być tego samego koloru. O, teraz nam pasuje, bo jest czerwony, żółty, zielony. Jest czerwony, zielony. Biało, pomarańczowy. A, nie pasuje nam, bo ten klocek powinien być tu, a ten tu. I znowu robimy.
Sprawdzamy. Znowu nie pasuje. To znowu robimy. Już nam mamy, ale znowu nam coś nie pasuje. Czy mamy teraz ten klocek? Więc już nam tak długo nie będzie wychodziło, to na przykład jeśli tu nie mamy, to możemy zrobić to samo. Tylko że tamto musi zostać. O, teraz. Gdy już tak zrobiliśmy, bo nam długo nie wchodziło, to przekręcamy tu i tak. Tu nam pasuje. Tu też nam pasuje. Nie, tu nam nie pasuje. Więc jeszcze raz robimy. O, nam pasuje, to nam nie pasuje. Prawym kciukiem ten dobry. I jedziemy znowu. Znowu nam nie pasuje. Teraz, jeśli tu mamy, to możemy go sobie tu przekręcić i jedziemy. Teraz nam się wszystko zgadza. Tak. Jest w tym miejscu, gdzie powinien, ale źle odwrócę. Już mamy tak. Odwracamy kostkę białym do góry i pod lewym kciukiem ma być ten źle wsadzony. I robimy coś takiego. Góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. Tutaj jest, nie możemy zapominać o tym lewo, bo inaczej kostka nam się nie ułoży. Góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. Już nam reszta wskoczyła. Przekręcamy ten źle wsadzony pod to miejsce i robimy góra, prawo, dół, lewo. Góra, prawo, dół, lewo. I w ten oto sposób ułożyliśmy kostkę 2x2. Mogliście mieć też, że wam 3 nie pasowały, bo była taka możliwość. To robicie to samo, tylko że dłużej. To w dzisiejszym poradniku by było to na tyle. Cześć!